Ohydne. Uczestniczka Eurowizji zniesmaczyła widzów. W sieci burza. W czwartkowy wieczór odbył się kolejny półfinał Eurowizji 2025. Tym razem na scenie w Bazylei stanęło 16 artystów, którzy marzą o wielkim finale. Kto dołączy do grona finalistów, gdzie czeka już Justyna Steczkowska? Koncert był pełen emocji. Malta w ogniu krytyki. Eurowizja 2025. W Europie maj od wielu lat kojarzony jest przede wszystkim z konkursem piosenki Eurowizji. Międzynarodowy show zbiera pozytywne recenzje na całym świecie, a zwycięzcy często mają szansę na globalny sukces. Tak było w przypadku m.in. szwedzkiej grupy ABBA, Celine Dion czy włoski zespół Måneskin. Tym razem nie brakuje zaskakujących propozycji, o których już głośno w mediach społecznościowych. W wielkim finale udział weźmie 26 państw, po dziesiątce artystów z każdego półfinału. Wielka Piątka, czyli kraje założycielskie: Wielka Brytania, Hiszpania, Włochy, Francja, Niemcy oraz zwycięzcy zeszłorocznej edycji, Szwajcaria. Po wtorkowym koncercie poznaliśmy już pierwszą dziesiątkę finalistów. Wśród nich znalazła się Justyna Steczkowska. Pozostali, w kolejności losowej, to mocne wyznanie Gurłacza o traumie i ojcu. Kaczorowska przejęła mikrofon i zaapelowała. Norwegia, Kyle Alessandro, Lighter. Albania, Shkodra Elektronike, Zjerm. Szwecja, Kai, Bara Bada Bastu. Islandia, Waeb, Rua. Holandia, Claude, C. Lawaj. Polska, Justyna Steczkowska, Gaja. San Marino, Mamagama, Run Wifu. Estonia, Tommy Cash, Espresso Macchiato. Portugalia, Napa, Deslocado. Ukraina, Ziferblat, Bird of Prey. Teraz przyszedł czas na drugi półfinał i kolejne występy gwiazd, które chcą zawalczyć o ikoniczną statuetkę. Rywalizacja jest zacięta. Drugi półfinał Eurowizji 2025.
Drugi półfinał Eurowizji 2025 to kolejna dawka emocji. Na scenie w Bazylei zaprezentowało się tym razem 16 państw, które marzą o sukcesie. Wśród nich znajduje się jedynie 10 finalistów. Emocje było czuć w powietrzu, a muzyczne show już zapisało się na kartach historii. Przed publicznością zaprezentowali się po kolei. Australia, Gojo, Milkshake Man. Czarnogóra, Nina Zizic, Dobrodośli. Irlandia, Emmy, Laika Party. Łotwa, Totemeitas, Burman Lejmi. Armenia Park, Survivor. Austria, JJ, Wasted Love. Grecja, Claudia, Asteromata. Litwa, Katarzis, Tavo Akis. Malta, Miriana Conte, Serving. Gruzja, Mariam Shengelia, Freedom. Dania, Sissal, Hallucination. Czechy, Adonx, Kiss Kiss Goodbye. Luksemburg, Laura Forn, La Poupi Monte Leson. Izrael, Yuval Rafael, New Day Will Rise. Serbia, Prince, Mila. Finlandia, Erika Vikman, Ich Komme. Drugi półfinał Eurowizji był pełen niespodzianek. Polacy już nie mogą się doczekać, by zobaczyć, kto zmierzy się z Justyną Steczkowską w finale. Eurowizja 2025. Malta w ogniu krytyki. Miriana Conte reprezentowała Maltę z utworem Serving w drugim półfinale Eurowizji. Energetyczna kompozycja to hymn kobiecej siły i samoekspresji, w którym artystka w zadziorny sposób łączy taneczne bity z ironicznym tekstem nawiązującym do kultury voguingowej i sceny drag. Utwór od początku budził emocje. Pierwotnie nosił tytuł Serving Cunt, co w języku maltańskim oznacza śpiewać, jednak brzmieniowo przywołuje skojarzenia z angielskim wulgaryzmem, co wzbudziło kontrowersje. Na prośbę EBU zespół zdecydował się na zmianę tytułu i złagodzenie najbardziej dosadnych fragmentów tekstu, zachowując jednocześnie prowokacyjny charakter kompozycji.
Po jej czwartkowym występie nie zabrakło słów krytyki. Wbrew wszystkim ograniczeniom EBU. To było ohydne. Niesmacznie. Niepotrzebne te tańce. Po co to? Są jednak i tacy, którym się spodobało i upatrują w Malcie zwycięzcy. Co